Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Będę mówiła trochę cicho, bo jesteśmy już na lotnisku, na razie w Poznaniu. Będziemy lecieli do Warszawy. Zobaczę, ile mi się uda nagrać. Na pewno nie udało mi się nagrać nic z rana, ale i tak było ciemno. Mamy godzinę teraz 4:26, jesteśmy już po całej praktycznie odprawie i czekamy, aż po prostu będzie gate open. Mamy do tego godzinę. Więc zabawa na telefonie i ze sobą. Dawid Czajkowski niespokojny. Syndrom ojca, chodzi, nadzoruje i jęczy. Mamy jeszcze 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Wygrałam. Czajkowski postanowił, że nie będziemy siedzieli w miejscu.
Pozwiedzamy.
Pozwiedzamy. 25 zł za Pringles.
Nie jest chcę.
<laughs> To na odwagę. Pochodził jakieś łodziaki. Fajne.
Ale w lotnisku nie powinno być tak, że są jakieś restauracje z jakimiś rzeczami.
Masz tam gdzieś niby, ale...
Celsius. I wish you a pleasant flight. Have a nice day. Thank you for attention.
Alkoholicy. Alkoholicy. Co Bas zamówił?
Zobacz. Ser i awokado. Lubię ser i lubię awokado.
Przepraszam.
I będę jadł.
Będę jadł. To jedz. Jesteś na wizji.
Tylko jest gorące. Nie mogę teraz jeść. Muszę poczekać, aż ostygnie.
Buła.
Rozpływa się trochę to.
Mhm. Może być.
Dobra, nie?
Ktoś on za tą brioszkę i piwko 50 zł zapłacił. Czekamy teraz na lot. Mamy chyba z 20 minut, pół godziny.
Godzina.
A!
Dlatego między innymi chciałem tutaj coś zjeść, żeby sobie usiąść.
Jedno piwo, a ten już krzesła wywraca.
No nie wywróciłem przecież.
<laughs> Wywróciłeś. Prawie.
Nie.
Take my hand.
Hey, I don't know if you're thinking what I'm thinking, we should go.
Proszę Państwa, niedługo zajmiemy naszą wysokość przelotową i będziemy mogli rozpocząć serwis. Podczas dzisiejszego rejsu zaproponujemy Państwu bezpłatnie przekąski, herbatę, kawę oraz wodę.
Hey, we don't gotta say a word. If you're ready, we can leave right now. I'm on fire. Everything what you say to me. I don't wanna get ahead of me.
Jesteśmy na lotnisku w Zurich i żeby odebrać bagaże, trzeba przejść naprawdę sporo. Naprawdę sporo. My już wchodzimy... Nie wiem, ile już idziemy.
Für Deutschland.
O właśnie, że ci tu szprychają po Deutschland. Serio. Nie wiem, do czego porównać długość tego spaceru, ale no. Będą nasze walizki, czy nie będą? Dawid zmęczony. Mumy.
Zdziwiony jestem.
No, pewnie lekkie były, to szybko wyłożyli.
Cleaningować je.
My już za gramajcą, ale a ten trójeczki śledzą nas.
I don't know if you're thinking what I'm thinking, we should go.
Jest około 17, my już jesteśmy na miejscu, spaliśmy trochę, zjedliśmy już. No i co, rozpakuję trochę nas. I chyba dzisiaj już nic ambitnego się nie będzie działo, najwyżej wam nagram. No a status oboje jesteśmy jeszcze zmęczeni i tacy wymymlani i w ogóle masakra. <laughs>
Somewhere we can take it slow, somewhere we can turn the lights down low. Hey, if you're down, I could take you for a ride downtown. Hey, we don't gotta say a word. If you're ready, we can leave right now.
Mamy laptopy na miejscu, oboje braliśmy. No i już nas rozpakowałam do szafek.
Somewhere we can take it slow, somewhere we can turn the lights down low. Hey, if you're down, I could take you for a ride downtown. Hey, we don't gotta say a word. If you're ready, we can leave right now.